Cześć, witam na kanale TEach Technology i zapraszam do drugiego odcinka, w którym porównujemy ze sobą działanie procedur składowanych, funkcji zwracających tabelę oraz widoków. Ten materiał jest kontynuacją pierwszej części wspomnianego tematu, dlatego jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego odcinka, koniecznie go obejrzyjcie, aby w pełni zrozumieć ten materiał. A teraz zapraszam do oglądania. Więc teraz została nam do omówienia procedura składowana. Oczywiście tutaj widzimy ekran, na którym skończyliśmy poprzedni materiał. Jesteśmy tutaj połączeni z bazą danych firma, którą również utworzyliśmy na potrzeby tej demonstracji. I teraz w naszym przypadku została nam do stworzenia wspomniana procedura. Taka procedura, którą widzimy na ekranie, zadziała dokładnie tak jak funkcja, czyli zwróci tabelę wynikową. Oczywiście mam na myśli funkcję zwracającą tabelę. No i bazuje ona o dane, które ograniczyliśmy za pomocą widoku, który również utworzyliśmy w pierwszej części. Więc zacznijmy od utworzenia takiej prostej procedury. Procedura została utworzona. Możemy odświeżyć i widzimy, że procedura o nazwie pobierz zarobki została stworzona. Dla przypomnienia, procedury użyjemy na pewno wtedy, kiedy chcemy wprowadzić jakieś modyfikacje w naszej bazie, zaktualizować lub dodać różne dane. Więc w takich przypadkach możemy użyć tylko i wyłącznie procedury i nie ma co się zastanawiać nad porównywaniem jej z funkcją czy z widokiem. Ale kiedy użyć jej w takim przypadku jak ten, nad którym pracujemy? Funkcja pobiera już argument, zwraca tabelę i wszystko jest ok, więc po co nam jeszcze procedura? Czy tak naprawdę potrzebujemy w tym przypadku procedury? Dla takich wyników, które otrzymaliśmy już w poprzednim odcinku, to co zrobiliśmy właśnie w pierwszej części powinno być w pełni wystarczające. Ale może pamiętamy, że procedury mają jeszcze jedną ważną funkcjonalność, a mianowicie chodzi o dodanie bardziej złożonej logiki biznesowej oraz obsługę wyjątków.
Zmodyfikujemy teraz szkielet naszej procedury, którą przed chwilą stworzyliśmy, ale zamknijmy to okno i zobaczymy, czy modyfikację procedury możemy również wyklikać za pomocą interfejsu. No i tutaj, gdzie znajduje się nasza procedura, kliknijmy opcję Modify. No i widzimy, że taki skrypt został automatycznie wygenerowany. Ale mam nadzieję, że pamiętacie też z dedykowanego materiału, w jaki sposób można modyfikować samodzielnie procedurę za pomocą kodu. Jeżeli nie, zachęcam do zapoznania się z tym materiałem. I tutaj usunęliśmy tą nadmiarową część kodu, którą opcja Modify nam wygenerowała. I widzimy, że za pomocą Alter Procedure będziemy mogli zmodyfikować naszą procedurę. To, co będziemy chcieli teraz dodać, to po składni alter dopiszemy sobie argument wejściowy i możemy go nazwać min salary. Niech będzie typu decimal. I tutaj dajmy sporo znaków z dwoma miejscami po przecinku. I to, co jeszcze tutaj możemy zrobić, to będziemy chcieli się odwołać nie do samego widoku, ale weźmiemy select gwiazdka from i napiszemy DBO funkcja wysokie zarobki. No i pamiętamy, że nasza funkcja przyjmuje jakąś wartość. I tutaj to było wynagrodzenie minimalne typu integer, a my spróbujemy wsadzić tutaj wartość min salary, którą sobie zadeklarowaliśmy. I spróbujmy wykonać nasze zapytanie. Udało się zmodyfikować naszą procedurę. No i tak, tutaj ważna rzecz. No spójrzmy. Deklarujemy parametr min salary, no i jest on typu decimal. Warto to jeszcze raz podkreślić i następnie przekazujemy go tutaj do naszej funkcji, która wymaga parametru wejściowego typu int. No i wprowadziliśmy teraz te zmiany, więc spróbujmy wywołać naszą procedurę i napiszmy exec, pobierz zarobki i możemy sobie tutaj jako min salary wpisać powiedzmy 7000.
No i widzimy, że otrzymaliśmy pożądany zestaw wyników. Tutaj kolumny pozwoliły nam ograniczyć kolumny, przepraszam, widok pozwoli nam ograniczyć kolumny, a tutaj filtrowanie pozwala nam wybrać tylko wiersze, których wynagrodzenie przekracza podaną wartość. No i tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, tutaj mamy procedurę, funkcję. Może to wydawać się nadmiarowe, no gdy tutaj wpiszemy, nie wiem, 7020 i spróbujemy wykonać to zapytanie, cały czas wszystko działa. Także jeżeli nawet chodzi o konwersję z integera na decimal, to SQL sam sobie bez problemu radzi tutaj z formatem liczbowym. Natomiast co w przypadku, jeżeli tutaj byśmy wpisali sobie tekst? Wpiszmy 3x w cudzysłowie i spróbujmy wykonać. No, dostaliśmy błąd. Błąd, myślę, że dość jasny, nie pozwala skonwertować automatycznie typu varchar na decimal. No i tak naprawdę, co możemy zrobić w takim przypadku? Chyba warto w jakiś sposób zabezpieczyć nasz kod i dodać obsługę błędu. Więc spójrzmy na taki fragment kodu. Tutaj może zrobię troszeczkę więcej miejsca i tak naprawdę wszystko to, co tutaj się zawiera teraz na ekranie, omawialiśmy w różnych naszych materiałach, dlatego także zachęcam do zapoznania się z dedykowanymi treściami, jeżeli coś byłoby niejasne, ale pokrótce omówmy sobie to, co dzieje się teraz na ekranie. Tutaj nasza obsługa błędu zadziała w ten sposób, że jeżeli sprawdzenie warunku dotyczącego liczby się nie powiedzie, to sekcja catch złapie błąd i obsłuży go w taki sposób, jak to określimy. Nawet moglibyśmy sobie dodać jakieś dodatkowe logi, które włożymy do innej tabeli, no ale z tym też ostrożnie, bo będziemy musieli wiedzieć, jak odpowiednio skonfigurować trigger i mieć do niego odpowiednie uprawnienia, ale warto o tym wiedzieć. Widzimy też, że jeżeli podamy kwotę mniejszą bądź równą 0, to sami możemy określić, czy taki przypadek będzie błędem, czy komunikatem. Możemy tutaj właśnie ta część zakomentowana, która odpowiada za wyrzucenie błędu, no, Poinformuje nas dokładnie taką czerwoną treścią, że kwota jest mniejsza bądź równa 0, czyli tak naprawdę jeżeli chodzi o filtrowanie kwoty wynagrodzenia, no jest to jakiś błąd. Wszystko zależy od punktu widzenia biznesowego w tym przypadku, dlatego ja zostawię część z błędem zakomentowaną, a to, co będziemy chcieli zobaczyć, to wyprintowanie ostrzeżenia. Innym sposobem byłoby sprawdzenie, czy parametr jest na przykład liczbą. Ale w tej kwestii zostawię Was samych, abyście sami mogli spróbować wymyślić, jak dokonać takiego sprawdzenia. No i tak jak powiedzieliśmy, jeżeli mamy tutaj obsługę błędu, w tym przypadku bardziej biznesowego, dostaniemy ostrzeżenie, ponieważ będziemy oczekiwali, że użytkownik poda nam liczbę. No gdyby miał nie podawać tej liczby, no to byśmy musieli obsłużyć to tym drugim sposobem. No ale jeżeli dostaniemy tekst, tak jak widzieliśmy to chwilę temu na przykładzie, no to sekcja try nie zostanie do samego końca wykonana i błąd zostanie złapany tutaj w sekcji catch. No i to, co tutaj widzimy, no to deklaracja kilku typów do obsługi błędu, no a takie funkcje SQL Servera jak error message, która zwraca treść błędu, error severity zwraca poziom istotności błędu, no i właśnie takie wartości jak 10 i poniżej, czy to są informacyjne komunikaty między 11 a 16, to są błędy użytkownika, na przykład w kodzie SQL, no i błędy o wartościach 17 i wyższe, no to to są już błędy krytyczne, już bardziej powiązane z zasobami systemowymi. No i tutaj error state na końcu zwraca szczegółowy kod stanu błędu, no, który później może pomóc w diagnozowaniu problemów. No i funkcja raise error generuje nowy komunikat błędu na podstawie pobranych szczegółów. No i zmierzając do końca tego tematu, widzimy, że widok pozwolił nam ograniczyć zakres weryfikowanych danych. W naszym przypadku były to kolumny, ale śmiało można dodać jakieś różne wartości w wierszach, na przykład wcześniej wspomniane wykluczenie wyższych stanowisk. Funkcja pozwala nam na proste wyliczenia bazujące o widok, a nie o całą tabelę, której nie chcielibyśmy udostępnić dedykowanej grupie użytkowników. A dzięki procedurze dodaliśmy obsługę błędów w razie doręczenia niepoprawnych wartości, czym zostawiliśmy sobie miejsce na bardziej złożoną logikę, na przykład gdybyśmy takie błędy chcieli gdzieś zalogować, chociażby używając triggerów. Trochę wygląda to tak, że funkcja w naszym przykładzie jest zbędna, ale gdyby nasz kod zarówno funkcji i procedury był bardziej złożony, to mamy rozdzielonego go na dwie niezależne części, gdzie funkcja odpowiada za wybranie konkretnych wartości na podstawie dostarczonych argumentów, a procedura może obsłużyć błędy czy wykonać inne operacje DML. Co więcej, w funkcji nie możemy z defaultu użyć wartości domyślnych, więc na poziomie procedury możemy również ustawić jakąś wartość domyślną, którą przekażemy do funkcji, aby zwróciła ona jakiś ogólny zakres wyników. Natomiast ostatecznie wszystko rozbija się o to, na co możemy sobie pozwolić w danej organizacji, a także o wymagania, na podstawie których chcemy rozwiązać dany problem. No i pamiętajmy jeszcze, że procedury zazwyczaj będą bardziej wydajne, więc na pewno warto z tego korzystać. Ale używajmy funkcji po to, aby zachować odpowiednią modułowość, która pozwoli na efektywne utrzymanie czystości naszego kodu SQL. Mam nadzieję, że te trzy obiekty bazodanowe są dla Was teraz już bardziej zrozumiałe, a zwłaszcza ich potencjał zastosowania. Ale jednocześnie liczę na różne przemyślenia i zagwozdki z Waszej strony, które pozwolą na kreatywne myślenie nad rozwiązaniem Waszego problemu. Dzięki wielkie za wytrwałość i obejrzenie materiału. No i oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, aby przyczynić się tym niewielkim gestem do dalszego rozwoju kanału. Do usłyszenia.